Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Witam, witam.
Jedziemy dzisiaj do Karpacza. Mamy zamiar troszkę odpocząć, więc chcemy się przejść po Karpaczu, może coś zjeść, popatrzeć. Widzieliśmy na kamerce internetowej, że jest tam śnieg, więc zapewne będzie fajnie, miło. Może zimno, ale będzie przyjemnie.
No oczywiście, lubimy się czasem wychłodzić.
Tak. Chciałam jeszcze zauważyć, że jedzie z nami Nukusia. Nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że widać. Tam z tyłu torba leży i ona sobie śpi w tej torbie, także zadowolona jest, nakarmiona. Mamy nadzieję, wybawiła się w domku, także wzięliśmy taką torbę specjalną na ramię do noszenia, będziemy ją nosić, więc też może zobaczyć trochę Karpacza. Puszczać ją nie będziemy, bo jest chłodno. Wczoraj pierwszy raz była na spacerku, także, ale było słonecznie w miarę, więc skorzystaliśmy z pogody, a dzisiaj jest już niestety tutaj pochmurno. Chociaż widzieliśmy przebitki słońca w oddali, więc miejmy nadzieję, że w Karpaczu będzie troszkę, troszkę bardziej przyjemnie. Będzie na pewno chłodno, no ale nam chłód nie przeszkadza.
Fajnie jest się wymarznąć i napić ciepłej herbaty.
Tak, później pójdziemy na ciepłą herbatę, kawę, ewentualnie coś zjemy, zobaczymy. Także no, zapraszamy do Karpacza. Wiem, że zaskoczyliśmy, ale mamy ochotę zobaczyć góry z daleka chociażby na razie. W góry się jeszcze wybierzemy wkrótce, wkrótce.
Ja chciałbym jeszcze dodać tak od siebie, że kupiliśmy taką specjalną torbę na transportowanie naszego domownika, aby po aucie nie musiał latać. I bardzo, bardzo mu się torba spodobała. I teraz stoi otwarta w pokoju. Jak mówimy, że wychodzimy, jedziemy na przykład do Izy mamy, albo do domu mówimy, że jedziemy, to ona wchodzi sama do torby i już czeka na wyjazd. No fajne.
Tak, także to jest takie słodkie.
Mm.
Jeszcze dziesięć kilometrów przed nami, daleko widać, że w górach leży śnieg, słoneczko świeci. Ładnie, miejmy nadzieję, że będzie nam tak świecić i pogoda nam dopisze. Już niedaleko. Tutaj jak widzimy nie ma śniegu, ale tam powinien być śnieg. Kto wie, być może będzie padać śnieg, także chociaż to mało prawdopodobne, bo już jesteśmy blisko.
Za sześćset metrów jedź dalej prosto.
Ale pięknie tam widać góry.
Temperatura pokazuje sześć stopni.
Także dosyć ciepło jest.
Mm.
Tylko wiatr wieje, taki nieprzyjemny.
Let's run away.
I jesteśmy. Deszczyk nam zaczął padać. Mógłby padać śnieg, a nie deszcz. Byłoby przyjemniej. Szukamy miejsca do parkowania. I właśnie chciałam tutaj zwrócić uwagę. Widzicie zielnik po drugiej stronie? Piszę. Mam nadzieję, że widać. Tam w głębi jest taki budyneczek i tam spaliśmy. Naprawdę fajna miejscówka. Polecamy tam to miejsce. Jak znajdę jakieś filmiki, to może teraz pokażę z tego miejsca. Jesteśmy właśnie już w pokoju, się rozpakowujemy. O, Max przyszedł nocnik, tron dla Aleksa. Tak, tron postawimy w łazience. Taki pokoik mamy piękny. Się rozpakowujemy, to już bałaganik się zrobił.
Ja się topać, ja topać tu jest. Ja topać.
Aha. Nukuś też się klimatyzuje.
Chuja to padł. Chuj.
Mamy wodospad koło domu prywatny. Super jest. Cześć chłopaki, kolejny dzień nasz w górach, tak?
Tak.
Jaki dzisiaj plan mamy, co? Kto powie? Co dzisiaj?
Uciec do bazy.
Co dzisiaj robimy?
Chodź do pani.
A gdzie jedziemy?
Ja patrz, ja patrz.
Na plac zabaw, tak? A gdzie jeszcze?
Ja wiem, gdzie jedziemy.
Tata wie, no, kto powie?
Do kosmoickiego miasteczka.
Dobrze, do Western City dzisiaj jedziemy. I jak się ubierzecie? Alex, powiesz?
Go. Y,
Za kogo się przebierzecie?
Ja, ja kubuję.
ja się przebiorę za pływacza.
Dobrze, brawo!
A ja się przebiorę za pływacza.
I co, kto będzie jechał na koniu?
Mamo, mamo.
A kto na wielbłądzie?
A na wielbłądzie?
Ja.
Ty, tak?
Ja
Bo są przejażdżki koniem i wielbłądem.
No ja.
biorę wielbłąda i złapię krowę.
Tak? Już jeździłeś wielbłądem, pamiętasz? Kiedyś.
No to złapię krowę na wielbłądzie.
No zobaczymy.
Biorę laso na wielbłądzie i rzucę na krowę.
Aha. Ale fajnie tak przyjechać w takie miejsce, gdzie się było. Właśnie wspominamy, że tutaj po prawej stronie jest solanka, troszkę dalej. I też byliśmy w tej solance, więc y, grota taka solna, więc y, też może pokażę, to sobie powspominamy, jak to było, bo z miłą chęcią obejrzymy, jak to wyglądało. Było fajnie, naprawdę wesoło. Uwaga, wszyscy zakładamy obuwie ochronne i wchodzimy do groty solnej.
Już znaleźliśmy.
Tata, buty załóż.
No przecież mam.
Dwa. A gdzie drugi?
U.
Co tak długo? Tata, załóż te buty ochronne, bo nie pójdziesz.
U. To buty są.
Zobaczcie, jakiego mam inteligentnego męża.
No tu możesz sobie spróbować.
Jesteśmy w grocie solnej. Wszędzie jest sól dookoła, ściany z soli.
To jest prawdziwa woda.
Tutaj gdzieś się wchodziło, prawda?
Tak, tutaj było wejście do tej gry.
Tu wejście. Tak, tutaj. Gdzie jest ten sklep? To nie wiem, czy...
A później zrobili tam z boku w hotelu tą grotę.
Czy nad... Tak, to pier- pierwszy raz tu byliśmy. Jesteśmy w Grocie Solnej. Tak. Pierwszy raz.
Ciekawe, czy to naprawdę działa.
Chyba jakaś muzyka będzie grała, pani coś mówiła.
Ale tak cicho. O, wieża się rozkręca.
No.
Coś innego nie piasek, nie? Kamyczki takie solne.
A drugi raz gdzieś tutaj wchodziliśmy. Tak? Dobrze mówię? Gdzieś tutaj było wejście.
Tak, tutaj żeśmy wchodzili.
Tu, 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 tak, tak, tak. To jeżeli znajdę, to pokażę. A tam sprzedają gofry, lody i pamiętam, że się pytałam o bitą śmietanę i niestety bita śmietana jest z puszki, a nie robiona ręcznie, także nie kupiliśmy tam wtedy. Pamiętasz? Też było śmiesznie.
Pamiętam, pamiętam.
Szukamy, zaparkujemy sobie gdzieś i pójdziemy się przejść. Śnieżek leży, deszczyk pruszy. Ruch duży, po drodze też, o, pan nas puszcza. Zaparkujemy sobie tutaj na parkingu. Płatny parking.
O ile będzie miejsce.
Miejmy nadzieję. U, u, nie ma miejsca. Nie wiadomo, czy to nas ktoś trąbi, czy nie.
Niech pan zostaje w moje miejsce, bo pański samochód mniejszy. Ja chcę parkować tam.
Dobrze, dobrze, ja po prostu musiałem się obrócić, nie ma problemu.
Ale nie, nie, w moje miejsce tutaj pan parkuje z mniejszy.
Dobra.
Także pan bardzo uprzejmy, żeby zaparkować tutaj. No widzisz, jakie mamy szczęście. My to zawsze mamy szczęście. A on czeka, żeby tamten wyjechał, tak?
Tak.
Aha, i tutaj sobie zaparkujemy.
Tam też widziałem, że chyba będzie wyjeżdżał.
Ty go trąbił. A to chyba nie Polak.
No, ci, akcent, nie?
Mhm. A na polskich numerach. No dobrze, to ile tu kosztuje opłata parkingowa? pięć złotych godzina, yy, cały dzień dwadzieścia pięć złotych. To tanio cały dzień.
Tanio, tanio.
dwadzieścia pięć złotych to płaciliśmy już po pięćdziesiąt nawet.
Mm.
Mhm.
To dlatego ludzie tu stoją, bo
Tak, to, to na cały dzień zostawić sobie samochód, to, to się opłaca.
po pięćdziesiąt to wychodzi. Wepchnął się mu gościu.
Uuu. Udało się, mamy miejsce. Pan po krótkiej wymianie zdań, czego już nie będę wam pokazywać, wycofał. Także Piotrek tutaj zainterweniował, więc mamy miejscówkę. I świetnie, bo byliśmy w kolejce, także nie ma tak, nie? Trzeba postawić na swoim.
No pewnie. <laughs> Trzeba być twardym, a nie miętkim.
Spójrzcie, jak wieje. Bardzo, bardzo silny wiatr. Śnieg sypie. Dobrze, że śnieg, a nie deszcz w tym momencie.
<laughs> Tutaj siedzi Niunia. A jej wygodnie, bo ona jest taka wykręcona torba. Nie jest na płasko.
Powinno być ten wygodny.
Myślisz?
Myślę, że tak.
Pakujemy tutaj Niunię. O, ona będzie widziała sobie. Patrzyła. Dwie torby. Żeby jej na pewno było ciepło, także bo ona się stresuje też. A żeby nie zmarzła. <laughs> Nosek wystawiła ślicznie.
O, i tak lepiej.
No ślicznie. No jej będzie wygodnie, bo ma twarde tutaj. Nie będzie tak latać.
Chyba.
Ale patrzcie, co się dzieje. Wichura jest niesamowita. Uuu, śnieżyca. Schodzimy w dół. Idziemy na główną ulicę. Niunia sobie tutaj fajnie siedzi. Widać ją? Widać. Dobra, dobra, fajnie ma.
Widać, widać, zagląda.
Także niech sobie patrzy. W śniegu jest, no dosyć, dosyć. Ulice czarne, przejezdne. Ale tu już lepiej. Tam tak wiało strasznie. Tu już troszkę lepiej. Jest zimno. Grzane wino, ale my sobie na grzane wino nie pozwolimy, bo, bo jednak Piotrek prowadzi, to nie będziemy pić. Nie będę mu smaka robić.
Zobaczymy na drugą stronę.
Mówię, że ci smaka nie będę robić.
Ja ty możesz się napić.
Kofole sprzedają, popatrz.
A, faktycznie. No bo to blisko do Czech tutaj, to też.
Tak. Tutaj pootwierane te budki. A tu spacerowaliśmy z chłopakami.
Fajnie tak przyjechać w takie miejsce, gdzie się już było, to człowiek pamięta wszystko, nie?
Zupełnie inaczej. Idziemy na tą główną ulicę. Wszystko pootwierane, jak widzimy. Także fajnie się przejdziemy. Im niżej, tym cieplej chyba będzie. <laughs> Mam nadzieję.
Ale ludzi sporo.
Pomimo, że to jest niedziela, koniec weekendu już. czternasta godzina. Fajnie.
Fajnie, fajnie.
Ale cieplej tutaj nie wieje, tak tam nas tak wywiało, na górze.
Ciepło, ciepło.
Kolorowa.
No, tu jest właśnie, nie?
No to jest ta swojska chata. Tu mam chyba z Aleksem i z Maxem fotkę. Tu takie stały dwa.
A chyba tak.
Patrz, jak pisze oscypki. Oscypki.
O.
<laughs> No wiadomo, jak jest ciepło, to jest inaczej. Ale zimowa pora też jest fajna. Szczególnie jak się na nartach jeździ.
Tak.
Ale śnieży. Tak, tak.
Uważajcie.
Gdzieś z tyłu się wchodziło tutaj, tak?
Nie, tutaj.
Którędy wchodziliśmy?
Tyskie z Polski tam się.
Nie. Eee. Tak, tutaj jedliśmy krokiety z barszczem.
Tak, tak, tak.
Jesteśmy w restauracji.
Ciekawe z czym? Jesteśmy właśnie na obiadku. Ja mam polędwiczki wieprzowe z kurkami, z pieczonymi ziemniaczkami. Chłopaki mają grillowaną pierś z kurczaka, a tata sobie wziął pierś z kurczaka na słodko. Z ananasem i z żurawiną. Hmm. Każdy coś innego. Dobre? Super. Tak, myślałam o innej knajpce. O takiej, gdzie jedliśmy, ja taką baraninę miałam. I ty tam piłeś krwawą Mary, to inna była.
A, no to tam wchodziłeś w podwórko, tak. Mhm.
Chyba dalej. Karkonosze, zagrożenie jest znaczne, trzeci stopień. Pisała.
Lewej, a Patrzę, co jeszcze tu można takiego rozpoznać, co myśmy byli.
Ludzi bardzo dużo.
Czapki bydgonowe.
Wieje, wieje. Wiatr jest niezły. Teoria. Tam była...
To tam żeśmy wchodzili, tak najpierw tutaj, tutaj byliśmy w tej knajpce.
Tak. Tutaj. Byliśmy w tej restauracji rosyjskiej, jak znajdę coś, to pokażę. Bardzo fajnie. Jest, dlatego mówiłam, że tak do środka wchodziliśmy, no.
Tak, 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 tak.
Bardzo fajnie tam jest w tej knajpce. Jak coś znajdę, to coś pokażę. <laughs> Nie obiecuję. Zobaczymy. Tego materiału mamy tak dużo, że ciężko ogarnąć. Moja baraninka, chłopaków właśnie, jedzonko. Aleksandru się pierożki.
No się same zmiatają.
Smaczne? Super. I tutaj gdzieś w prawo, dalej Biedronka chyba będzie. Mieszkaliśmy. Taki apartament mieliśmy z dzieciakami, jak byliśmy.
Tak, tak.
<laughs> Musiałeś przemyśleć.
Myślę, gdzie to, myślę, gdzie to było dokładnie, ale gdzieś tam w prawo.
O, stoi jakiś misiek. Psi patrol. <laughs> Zbierają euro. A mówiłam, jest Biedronka. I tutaj skręcaliśmy gdzieś za Biedronką w prawo i, i mieliśmy nasz apartamentowiec.
O, tutaj, tak.
Taki fajny tam był, naprawdę.
Ja nie mam dojść, latarkę mam tylko, wiesz,
Mont Blanc. O, tu jest Biedronka, tak na dół się schodzi do Biedronki. I tutaj tą drogą, po tych schodach.
Tak, tak, tak.
No, tak.
Tylko
Widzisz, jaką mam pamięć dobrą.
No, bardzo dobrze.
idzie, kurde.
Syrop wiśniowy.
Nie, to jest fajnie, jak jest, wiesz, bardzo, bardzo...
Góralskie sery. Piekielna. A tu chyba nie byliśmy.
Nie, tutaj nie.
Tu nie byliśmy.
Ale tutaj byliśmy. Tutaj był właśnie.
Tak, była gdzieś taka na szaszłykach.
Tak, tu, tak, tutaj byliśmy na szaszłykach.
Jesteśmy właśnie w restauracji, jemy sobie obiadek, ale tutaj wcina. Tak, szaszłyka. Jak ci smakuje?
Coś tam opowiadać.
Tak.
Mamy inny dom.
Tak?
Hmm?
I jak ci się podoba dom?
Zupa i
Tak? A co ci się podoba?
dom.
Aha. Mhm. Maksiu trochę się źle czuje, tutaj sobie wachluje się, bo jest gorąco. Tak? A ja też wcinam, także jemy. A to nie ma już tego chyba.
Tak, sklep obuwniczy jest, ale tu byliśmy na szaszłykach.
Mhm. Restauracja była. Kiermasz taniej książki. Pizzeria po prawej. Polski język wokół. O, tam idzie Ala Bogdan po lewej.
A? A taki wysoki jakiś.
Wysoki, no.
Jest dobry. Ale kantora nigdzie nie widzę.
Tego nie założymy.
Mamy właśnie problem, bo nie mamy gotówki. <laughs> Co jest? Aha. Takie pisie. Małe. Shihtzu nie ma. I kotki.
No.
Widziałeś, Piotrek, kantor gdzieś?
Nie, nie widziałem właśnie tam. Wycieczki.
Kurczę. Oscypki. Mamy problem. Jest kantor! Popatrz! A chciałam już powiedzieć, bo zapomnieliśmy karty.
Jest.
I szukamy kantora. Jest kantor, super. Świetnie. Stówkę wymieniamy i euro cztery trzydzieści osiem. Hmm.
Trzeba powiedzieć, że takie strasznie lichwiarskie stawki tutaj. cztery trzydzieści osiem kupno i cztery siedemdziesiąt pięć sprzedaż. Hmm.
Naprawdę.
Strasznie lichwiarskie.
cztery czterdzieści parę dostaliśmy mm, u nas, więc no, a to było wczoraj, więc <laughs> różnica jest ogromna.
<laughs> Jest przebitka i cztery sześćdziesiąt sprzedaż była.
I jeszcze pan nie wystawił paragonu. Powiedział, żeby jutro podejść po paragon, bo system ma zamknięty. No, zaskakujące.
No nieźle.
Także jakieś dziesięć złotych straciliśmy. Trudno. Restauracja była Hus. Ciekawe, czy dobra.
Gdzieśmy się mogli coś...
Jak ktoś tutaj jadł, to proszę pisać, będziemy wiedzieć. Ale wichura.
A w ogóle, o, no, może by ktoś napisał, gdzie jest najlepsza restauracja w Karpaczu.
Ślisko jest.
Wszystko, wszystko.
Nie odśnieżone.
W tym kościółku też byliśmy.
Wszystko. Tak.
A, to mówisz.
To tu sobie może obejdziemy tak. Bo tam dalej już nie będziemy iść. Czekaj, próbuję się skupić. Tutaj gdzieś stąd startowaliśmy do Wank wtedy. Pamiętam, że szliśmy tędy. Coś było, kojarzysz? Do tego kościoła Wank.
To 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 markuje.
Tak, i szliśmy tą drogą.
Tak, tak.
Bo pamiętam, że nagrywałam ten kościółek wtedy. Więc dobrze, teraz idziemy tędy, bo, bo wietrznie jest. Więc zobaczymy tutaj. Skręcimy sobie w prawo. Wejdziemy tam w środek, bo jednak tam jest cieplej. Wieje tu bardzo. Musimy przyspieszyć. <laughs> Ale chciałam coś powiedzieć, że tutaj jest fajny plac zabaw, na którym też nasze dzieciaki się bawiły.
Tak.
Gdzie oni nie byli? I obok tutaj chyba były takie dmuchańce.
Tak, tak, tak.
Tak, tutaj.
To wszyscy żeśmy na tych dmuchańcach zjeżdżali.
Tak, tak. Jejku, jak znajdę filmiki, to, to wrzucę, pokażę teraz. Co nieco z tamtych czasów. Bo było super.
Dzień dobry. Jesteśmy właśnie w Karpaczu i żeśmy zrobili otwarcie placu zabaw. I zapraszamy wszystkie dzieci na plac zabaw. Niech wszyscy przyjdą i zaczynamy właśnie imprezkę.
Zaraz się zbiegną.
O.
Szybko, bo zaraz jest wejście tyłem. I później z tej strony.
Trzy, dwa, jeden, start! Ale wygrałeś!
Wow! Ale jazda. Super. Weź Aleksa na górę. A tam są poduszki chyba do ślizgania. Idź na górę. Ale nie wejdziesz tędy. Tutaj wieje bardzo. Poza tym tutaj taka główna droga, więc kręcimy sobie w prawo.
Dom, czterech pali.
Jaśmina Izba? Nie widzę, co tam pisze, zamazany napis.
O!
Jaśkowa Izba. To jeszcze choinka jest. Jaśkowa malinówka, Jaśkowa patelnia. <laughs> Wygląda ciekawie. Kolejka jest chyba. Nie wiem, czy mi się wydaje.
No tak.
No dzisiaj taka wietrzna pogoda, ale tu w całej Polsce tak wieje. O, widać po choince, jak się rusza. Ostrzeżenia, alerty przychodzą na telefon.
No zimno. Wino grzane, bezalkoholowe. <laughs> Więc idziemy coś zjeść. I się zagrzać. Tutaj są kołacze na gorąco. Mm. Nie widać, jak panie robią. Nie widać, nie ma tak dostępu. Na górze też coś jest.
To jest ta druga droga chyba. A, jest restauracja jakaś.
Restauracja. Sandwich browar. Tutaj w tej kawiarni byliśmy na lodach przepysznych, na y, jabłeczniku na ciepło. Wiecie, że jesteśmy w kawiarni. Teraz czekamy właśnie na lody, desery. Tak, ja też jestem. I wcześniej byliśmy na pizzy.
Ja wiem, którego bym chciał.
Aleks właśnie dostał swój deser. Owocami, z truskawkami smakuje. Maksiu czeka na gofra, tato już wcina swój deser i ja też będę wcinać. I smakuje?
Mm?
O, winogronek teraz idzie do buzi. Amciu. O, Maksiu też już je loda.
Mm. Prawie wszędzie dają te karty.
Mhm.
Tak. Wszystko.
Dobre.
Mm. Daję wszystko.
Warto polecić, bo bardzo smacznie tam jest. Nie mogę aż mówić, bo tam mi ten śnieg zawiewa.
To jest pizzeria Diablo.
<laughs> Pizzeria Diabolo. Kiedy?
No kiedyś lody żeśmy kupowali tutaj.
Nie, Piotrek, w tamtej byliśmy.
Nie?
Nie, nawet w środku się nie zgadza. Zobacz, gdzie jest bar.
No tu żeśmy zamawiali i tam żeśmy szli z boku. Tu w prawej żeśmy zamawiali lody i poszliśmy tam z tyłu.
Psy mile widziane, napisane.
No widzisz?
<laughs> Także naszym Nukusie, Nukusią można.
I tam z tyłu żeśmy siedzieli, tam
Jesteśmy właśnie w kawiarni. Jemy, ja jem przynajmniej szarlotkę na gorąco z bitą śmietaną, z lodami, ale przepyszne. Chłopaki mają desery lodowe z trzema gałkami, ale też wyglądają smacznie. Jak? Pycha? Rewelacja. I tata też ma taki deser. Smakuje?
Mhm. Dobra.
Wypatrzyliśmy pierogi i naleśniki, bistro cafe i już nie zamierzamy szukać. Idziemy tutaj, spróbujemy, zaryzykujemy.